Kurczę, no tak dawno nie było Reddita, że pomyślałem, że chyba wypada go w końcu nagrać. Więc witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Minecraft Reddit. W serii, w której wiecie, co robimy, a jak nie wiecie, to wam powiem, że przeglądamy najciekawsze rzeczy, jakie się aktualnie dzieją w świecie Minecrafta. Na świecie. Świecie na świecie. Zostawcie łapkę w górę, łapkę w górę. Logika logiczna. Łapka w górę jest? Nie? To zostaw. Te kości na soul sandowym jakby biomie, tym nowym z Netheru, ktoś słusznie zauważył, że wyglądają jak po prostu wystające palce z ziemi. I to wygląda creepy, ale chyba powinno tak wyglądać w sumie, nie? To jest mistrz. Czyli ktoś odwzorował jakby ten taki bloczek z okładki książki Minecrafta, dokładniej to te, ja też ją mam, kiedyś ją reklamowałem. I to jest ten sam blok, który jest na okładce, tylko jakby odwzorowany naprawdę w Minecrafcie. Kto po co to zrobił, to nie wiem. Zajawka spoko i wyszło też w miarę git. Zostałem zainspirowany przez post, który dzisiaj wcześniej został dodany. Co to jest? To jest Enderman spłaszczony przez kowadło. I dobra, <laughs> teraz jakby, no efekt jest spoko, ale kto i po co to zrobił? Po co? Po co? Wytłumaczcie mi to. Blok Redstone'a nie jest najlepszy. Co to znaczy, że blok Redstone'a nie jest najlepszy? On klika cały czas po prostu dźwignię i te tłoki poruszają się różnie. Nie wiem, jak to jest zrobione, warto zobaczyć, jakby okej, to jest po prostu 9 tłoków postawionych tak, jak widzicie, i to sprawia, że jakby jest to w miarę losowe. Jakie ma to zastosowania? Pewnie jacyś znawcy od mechanizmów coś dla tego znajdą. A zobaczmy teraz. Teraz jakby działa to tylko w jedną stronę? Nie wiem. Funky chmura, którą znalazłem na kreatywnym świecie. Mi to delikatnie przypomina logo Mojangu, szczerze mówiąc. Moje przeżycie z 1.16. Zobaczmy. Kto i jakie ma wspomnienia z 1.16. Niby zaczyna dobrze, czyli kopie się do świątyni gdzieś w takim wow. Tam był cave po prostu, albo creeper spadł z góry i wszystko wybuchło, a level już był 16. No przykro mi. Kolejna propozycja netherite'owych teksturek, które też są realistyczne jakby, bo mamy tutaj faktycznie netherite, złoto i diamenty, czyli wszystko ma sens. Wyglądałoby to nawet spoko. Domek, który ja zbudowałem, jestem otwarty na krytykę. No słuchaj, to jest najważniejsze, no. A tutaj co się dzieje? Ktoś napisał jakiś mod, który sprawia, że Messer Zinc? Co daje ten enchant? Czy daje to, że moby po prostu zaczynają za nim chodzić? Znaczy enchant, no potka. Chyba tak. I to jest spoko, bo na przykład możemy teraz takich villagerów sprowadzić do siebie do domku o wiele, wiele łatwiej niż wcześniej, bo żeby takiego villagera przetransportować, no to trzeba najpierw ukraść wódkę albo wagonik, a tak no to po prostu każdy za wami idzie. Oko Enderu, które narysowałem. Nie wiem, co ludzie mają z tymi oczami Enderu, ale widzę te oczy Enderów naprawdę w różnych, różnych wydaniach. I to jest kolejne dziwne wydanie. Znaczy, nie mówię, że złe, bo jest ładnie namalowane, ale kolejne inne wydanie tego. Prosty tutorial, jak zrobić ciekawy dach do domku i to tak etapowo. Zaczynacie od filarów, potem to łączycie, wiecie, belkami, potem robicie proste schodki, no i jakieś tam dopełnienia robicie. Proste, a jakie fajne. Wow, a tu co się dzieje? Wielka ściana opada i to jest ta postać z Undertale. Co tutaj się dzieje? Timelapse zbudowania ściany z konkretu. No, teraz można łatwo obliczyć, ile czasu im to zajęło, bo na tą chwilę widzę, że to coś około 30, 40, 50 minut. Do godziny to zrobili, co widać po cyklu dnia i nocy. Przynajmniej wydaje mi się, że widać. Minecraft Alex. To by było spoko, na przykład gdyby się pojawiła książka o historii Alex z Minecrafta właśnie z taką okładką. Rozumiem klimacik, fajnie to wygląda. Próbowałem mocno, przysięgam. To jest śmieszne, bo ten rysunek na lewo to jest odwzorowana świątynia z Minecrafta, a ta świątynia to jest odwzorowana świątynia z tego rysunku. Bo ten rysunek już kiedyś widziałem. <laughs> Jakby śmieszne, że ktoś miał taki look na to po zobaczeniu tego obrazka. Ma to sens. Fajny pomysł w ogóle na podłogę. Jest to zrobione z beczek. No, to jest coś. Odtworzona desertowa świątynia. Ostatnio na Reddicie widzieliśmy jakieś takie wydanie tego, ale to jest troszeczkę inne. Tak samo widzieliśmy wydanie już takiego jakby dywanu ze skóry smoka na kształt tych takich niedźwiedzi i wilczy, które możemy znaleźć w normalnym życiu. Tylko że jest to tym razem troszeczkę inaczej zrobione, bo są tutaj shulker boxy wykorzystane. Jak to wygląda? Zostawiam wam do oceny, jak dla mnie to mogłoby być czarne, a nie szare. Design pustynnego domku, który zrobiłem. Ale to jest fajny bardzo design. Ten domek w ogóle sprawia wrażenie takiego pełnego, obfitego w detale. Nawet to drzewko widać, że jest dorobione z dużą dawką przyłożenia wagi do szczegółów. O, komiks! Hej ziomale, chcielibyście się trochę potradować? Dźwięki szczęśliwych piglinów. O, mam nadzieję, że moje buty nie stają się zbyt gorące. Jego buty ze złota się zaczynają rozpadać. Cóż, cokolwiek. Czy nikt z was nie potrafi mnie jakby rozpoznać bez złotego armoru, prawda, chłopacy? A oni już wkurzeni. No tak, ta, która z nimi jest. Pigliny to zwierzęta, które nienawidzą was, jeżeli jesteście biedni. Jakby smutne trochę, ale no trochę jak w prawdziwym życiu czasem. Ło, to dziwne. W ogóle dziwne dla mnie jest to, jakby jego świat jest dla mnie dziwny. Nie wiem dlaczego, jakoś tak ta woda jest taka mega, mega niebieska. I co robi? Skacze do wody. Wow, okej, tego się nie spodziewałem. A wygląda to fajnie. <laughs> To takie transition z shaderami. Dobry pomysł nawet. Jak zrobić banner z Witherem? Czyli tutaj mamy jakby efekt końcowy, a tutaj mamy etapowo, jak to należy zrobić. Czyli najpierw robimy żółty banner, potem robimy po prostu na nim kreskę, potem pół baneru zamalowujemy na żółto, dokładamy twarz creepera, a na końcu jeszcze trupią czachę i wychodzi nam Wither. No, ludzie mają naprawdę wyobraźnię i jakby wydaje mi się, że o ile okej, Minecraft sam w sobie jest prosty, a można z niego dużo rzeczy zrobić, to banery to jest jeszcze coś prostszego, z czego można naprawdę, jak widzę, bardzo dużo wykrzesać. Jest to dla mnie zdumiewające o tyle, że no, są naprawdę bardzo ograniczone, a nie wiem, czy są tutaj jakieś w ogóle przeszkody w możliwościach, z tego co widzę na co dzień. Początek budowania miasta. Mam nadzieję, że wam wypali, jakby sam projekt wygląda w miarę zacnie. A to co? Ej, fajnie to wygląda, te jakby lampeczki na górze. I co tu się stanie? To jest przejście do innego jakiegoś magicznego świata, a tu jest wejście do Netheru.
Co jest? Zaraz. Czy to wszystko do tej pory było robione w Netherze, czy tylko mi się wydaje? Jak trafię do portalu, to ciekawe, gdzie wyjdzie. Uwaga, have a nice day tam było napisane. Czyli jakby miejcie miły dzień. O kurcze, ale spoko to jest! I jakby ten piglin, patrz, jak on jest super zbudowany, te łańcuchy. Wow. Największy flex? Prawdopodobnie tak. To znaczy, wydaje mi się, że są na tym obrazku dwie flexowe rzeczy. Pierwsza rzecz to oczywiście twój beacon, a druga to level. O, wyprawy do jaskini nigdy się nie kończą dobrze na Reddicie. Zawsze się kończą jakimś wielkim failem. No i niestety, niestety, tak się kończy żywot w Minecrafcie. Jest mega ciemno, dlatego ja sobie lubię pochodnie w drugiej ręce nosić, chociaż on ma tarczę, ale jakby nic mu się nie stało takiego. To widzieliśmy jakiś czas temu już na Reddicie, ten pagórek, jeżeli to pamiętacie, napiszcie w komentarzu, jestem ciekaw, kto to z was pamięta i w jakim to było odcinku. I tutaj jeszcze troszeczkę dorobił. Chyba to dorobił jakby. Chyba że drugi raz się tym chwali. To jakby, gościu, zrób coś nowego. Wow, bardzo ładna wyspa. I bardzo spoko render. Tyle, że ta woda, znaczy to nie jest woda, to jest jakaś czarna płaszczyzna, która ma emulować wodę, ale ja bym właśnie tutaj zrobił jednak wodę, żeby to wyglądało ciekawiej, myślę. Chociaż ja rozumiem w miarę klimat, że to są piraci, troszkę mrocznie, ale no, ta płaszczyzna, nie wiem, czy mi się podoba do końca. Netherowy portal na moim świecie. To też fajnie wygląda. Ten płaczący jakby obsydian sprawia takie fajne wrażenie jakby rozgardiaszu tutaj, ale to jest dopiero kozak. I ktoś to zrobił na hardkorze. Wyobraźcie sobie, jak mu będzie przykro, jeżeli zginie. Co się stało z moją tarczą? Z resource packiem i bez resource packa. Tutaj widać, że jest na Faithfulu, a tutaj na zwykłym jakby. No i wydaje mi się, że jest to po prostu jakiś błąd Faithfula, bo widać po tym kształcie, po tym trójkącie, że tutaj na przykład jest rozpikselowany, a tu jest pełny, więc sam Faithful pewnie wpływa jakoś na banery, no i jest psuje jednocześnie. O, jaki słodki creeper! Fajny most. To, co tutaj zasługuje na szczególną uwagę, to materiały, jakie tutaj zostały użyte. Czyli standardowo jakby półpłytki, wiadomo, barierki, ale jeszcze są trapdory i ogniska, które dodają więcej takiej nieregularności w terenie i no wiecie, no różnicują troszeczkę tą całą teksturę tego mostu. A to jest jakiś odwzorowany budynek z Wiedźmina 3. Ja grałem w Wiedźmina, ale kurczę, już tyle lat temu, że nie potrafię skojarzyć, co to za budynek. Mój startowy domek, co myślicie? Ja uważam, że jest bardzo slim, ale jednocześnie bardzo ładny i pewnie praktyczny, no bo jakby wiecie, bądźmy szczerzy. Czego wam potrzeba w pierwszym domku na początkowym świecie? No tak naprawdę niedużo. A nawet gdybyście mieli coś nadprogramowo, to zawsze można to upchać w piwnicy, więc jak najbardziej taki domek jest sztos. Zrobiłem 49 mini statuek mobów, używając Chisel Moda. I widać, że jest tu naprawdę dużo pracy w to włożone. Fajnie to wygląda i to są chyba wszystkie moby z Minecrafta i to nawet chyba w różnych wariantach z tego, co widzę. O nie! To jest jakby duży challenge dla mózgu, żeby ogarnąć, Co tu jest nie tak? Że ta trawa jest jakaś taka dziwna. Wszystko tu jest dziwne. Netherowy biom, który zrobiłem na survivalu, znaczy bio biom. To jest taka typowa kopuła z czterema jakby biomami w sobie, czyli coś, co nie jest nowością, bo już w 2010 youtuberzy takie coś budowali na filmach, ale jest to jakieś odświeżenie, bo jest to pierwsza kopuła, którą widzę, która reprezentuje jakby cztery biomy w netherze. Jakby wiem, że wcześniej nie było takiej opcji. Dlatego nawet spoko, nawet propsuję. Fajne są też te banery, one dodają jakby koloru takiego. Zrobiłem mini wersję mojej bazy, ponieważ czemu nie? Dokładnie, czemu nie? To jest jego standardowa baza, to jest jego miniaturka. Trzeba przyznać jedno. Ta miniaturka jest idealnie zrobiona. To jest powód, dlaczego mój brat nie powinien być dopuszczony do Creative'a. No faktycznie jakby, może, nie wiem, może praktyka czyni mistrza, daj mu jeszcze kilka razy szansę, ale jakby takie coś dalej budował, to najlepiej w ogóle zabroń mu żyć. Nether mnie nie wita? Co to znaczy? Zobaczmy. Idzie i nagle znajduje, o, opuszczony portal do Netheru, na którym nawet jest obsydian, który może sobie jakby to odnowić. Jest jeszcze nawet zapalniczka. Wow. No i zobaczmy, co teraz się stanie. Gdzie go zrespi? Bo podejrzewam, że właśnie o to chodzi. Raczej nie o to, że tutaj był portal, a raczej o to, co będzie po drugiej stronie. Dlatego też, uwaga, teleportuje się. <gasps> I o ja! Dlatego może czasem jednak warto przystopować i na spokojnie podejść do rzeczy. Stworzyłem armię. Armia leniuchujących lisów. No fantastycznie. O, ktoś ma na przykład kolekcję płyt i to jest o tyle ciekawe, że ja nie widziałem w sumie w Minecrafcie, żeby to się kolekcjonował, a to jest naprawdę fajny motyw. To znaczy wiecie, no ludzie kolekcjonują achievementy, kolekcjonują kapsle, to czemu by nie kolekcjonować płyt z Minecrafta? Pracuję nad moim pierwszym mob grinderem. Ej, ale ten mob grinder będzie się opierał o to, że tam będzie trójząb zabijał jakby moby? Wow, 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 ale wysyp zombiaków, no kurczę na grubo. Co? Co? Jak to się stało? Jak? Jak do tego doszło? Czy Minecraft nie ma żadnych ograniczeń względem spawnowanych mobów? Jak widać, chyba nie, ale tego się nie spodziewał. Wow, meduza, którą zrobiłem. Kozacka. Nie wiem, czy pamiętacie na ostatnim Reddicie z Wojtkiem, jakby mówił o twarzy, którą widzi w kamieniołomie i teraz tutaj naprawdę <laughs> jest twarz. Tak totalnie, totalnie mocno. Uśmiech. Kozacki okręt, naprawdę. Co? Normalna brama. Jak to jest zrobione? Raczej na pewno na command blokach, bo nie chce mi się wierzyć, żeby... No nie, no to musi być na command blokach niestety, no a szkoda. A to jest chyba najlepsza dekoracja, jaką widziałem po prostu, jeżeli chodzi o ławeczki na zewnątrz. Ten piesek tutaj. O, znowu blockbench. Iron Golem. Ej, to jest Iron Golem z dynią na tyle. Całkiem ciekawe, całkiem śmieszny motyw, ale Ładnie jest to zrobione. Co myślicie o mojej gwieździe? Na pewno jest to bardzo oryginalna baza. Enderman biegnący na film. Tak, to ma bardzo dużo sensu. Jak to się stało? Zobaczmy i oceńmy, co zaraz ci powiem. W ogóle coś dziwnie ten łuk. Puh, ta kusza. Ej, zaraz, zaraz, teraz ja się pytam. Co się stało? Muszę to jeszcze raz obejrzeć, żeby na pewno przetrybić. On gdzieś strzelił, ale... Aha, rozumiem, ta strzała z jakimś takim lagiem dopiero się wydostała od niego. Boat ship, czyli latająco płynący statek. Jeden z moich wczesnych światów. No i widać, że to jest jakaś beta albo alfa. Zaraz. Beta albo alfa. To skąd się tu wzięły te stone bricki? Dobra, to jednak nie jest beta ani alfa, ale wygląda staro. Pigliny i słodycze. Złote marchewki. Bo to co nie złote, to gardzą. I to jest jakby nawiązanie do tego buga, czyli na przykład, że armor stand trzyma szkło w ręce i patrząc przez to szkło, wszystkie moby będą znikać. No razem z graczami. Jak widzicie, gracz stoi za szkłem i jego nie widać. A to co? Po prostu zwykłe akwarium? A, no może nie do końca zwykłe, bo jest to akwarium dla pływających zombiaków, który on jeszcze dokarmia. Dokarmia je villagerami! O nie! O nie, najgorzej. To bardzo jakieś brutalne. Grałem na troszeczkę starszej wersji Minecrafta i nie oczekiwałem tego. Co? Czy to nie jest przypadkiem fake? Bo nie wydaje mi się, by to było możliwe. Bo też grałem na starszych wersjach Minecrafta i nigdy o czymś takim nie słyszałem, by były dziury w bedrocku. A tutaj co się dzieje? Szukał miejsca na wykopanie diamentów i znalazł twierdzę. Wyobraźcie sobie, jakie to musi być śmieszne, kiedy sobie po prostu idziecie przez świat i znajdujecie twierdzę, do której w sumie musielibyście zużyć bardzo dużo oczy. Kresu, jakby. Mała kabina. No, fajny domek. A to co to jest? O nie. Tutaj chodzi o to, że dźwięk tego jakby byka biegającego to spowolniony dźwięk wieśniaka? Chyba tak. Nie wiem co o tym myśleć. Kolejna paleta barw. O, a tu co? Jakby coś... Okej, już myślałem, że wyjdzie po prostu i od razu gdzieś zginie. Ej, co? On zestrzelił tego gasta? Czy mi się wydawało? Jakby... Okej. Fajnie się też w ogóle zmieniają te takie mgły, bo jakby... A, rozumiem. <laughs> W tym filmie chodziło o to, że po prostu podczas gdy sobie jeszcze gasta zdjął i potrzebuje kolejnej rakiety. Ale fajnie wygląda to, jak się zmienia kolor tego, wiecie, tej mgły w nederze. Trzęsę tyłkiem po dostaniu tego łuku od szkieleta. No faktycznie jakby ten łuk jest mega dokokszony jak na moba i mógłby dużo szkód wyrządzić. I ktoś tutaj zrobił jeszcze sam rękę, jakby ta ręka jest już po prostu zrobiona. I nie wiem, co to za kształt na dole, ale okej. To jest bardzo fajny render, czyli to jest zrobione w 3D, jakby portal do endu. Zresztą sami widzicie, co ja wam będę tłumaczył. Nieskończona... O ja! To jest dobre! Nieskończona wyrzutnia miksturek. Wystarczy po prostu wiedźma na łódce, płyniecie i strzelacie przed siebie. To jest dobry bug, który myślę znalazłby swoje zastosowania na pewno. Optifine i shadery na 1.16.1. Jestem taki szczęśliwy. Czy naprawdę już są shadery i Optifine na 1.16, a na 1.15 się w ogóle nie doczekaliśmy w końcu? O co tu chodzi? Mała katedra, nad którą teraz pracuję. No, widać, że jest w miarę skomplikowana.
To jest jeden z lepszych urodzinowych minecraftowych tortów, jakie widziałem. To znaczy tutaj przynajmniej nie wygląda to, jakby wszystko było rozwalone i niesmaczne. To wygląda naprawdę git. Jakby okej, może są proste te postacie, ale przynajmniej wyglądają dobrze. I fajne są nawet takie szczegóły jak to, te takie kwadraciki tutaj na boku. Nie wiem, mi się podoba. A tutaj co się dzieje? Tesla Tower? Aha, jest to zrobione przy użyciu command bloków. Już myślałem, że to jest jakiś bug. Zajęło mi chwilę. No, chłopaki, myślę, że to iglo, które znalazłem, ma też bazę. <laughs> No to jest takie trochę przypałowe, bo pod iglami faktycznie są takie bazy. I kiedy tak iglo się spawnuje krzywo, to wygląda jak jakaś nieudolna próba zamaskowania sekretu. Tak skończył się mój hardcore. 26 level, no diamentowa zbrojka w sumie nie cała, więc chyba długo za bardzo nie pograł, bo już by był dawno enchantowany. I pyk, no i spadł. I to jest to, o czym mówię. Nie wybiegajcie tak szybko z tych portali, bo nie wiadomo, co jest po drugiej stronie. Fajny design takiego, no nie wiem, czy pokoju śniadaniowego, ale taki, wiecie, no na przykład do restauracji, nie? Przychodzicie sobie, siadacie sobie przy stole. Te ściany tutaj naprawdę się sprawdzają, o dziwo. Tam, gdzie nigdy się nie sprawdza, tutaj się sprawdzają. No i stół też jest niczego sobie. Potka niewidzialności zrobiona z Lego. Tego jeszcze nie było. A to texture pack, który poza zmienianiem jakby kolorów łóżek, dodaje im także tekstury tematyczne. To znaczy każdy kolor to jakiś inny mob. To jest fajne, widziałem już to kiedyś, ale to jest inny texture pack raczej na pewno niż ten, który widziałem kiedyś. Ponieważ dlaczego nie? Ktoś przebudował bazę podwodną w Netherze na PlayStation 4. Uff, dlaczego? To, no nie wiem, no autor napisał. Dlaczego? Bo czemu nie? Król Piglinów, który wam mówi: zostawcie łapkę w górę i wpadajcie na redditowy kanał. Link macie w opisie, jak i w karcie w tym momencie, jeżeli się jeszcze nudzicie i chcielibyście sobie coś jeszcze obejrzeć, bo ten film dobiega końca. No więc ja się dzisiaj już z wami żegnam. Przypominam wam, że mam jeszcze drugi kanał, po raz drugi. Bawcie się dobrze, trzymajcie, na razie, no i pa pa!